Jednym z największych zagrożeń dla cywilów na terenach wyzwolonych są miny. Aby wam to pokazać, pojechałem do obwodu czernichowskiego. Niedawno wyzwolone wioski cierpią tu z powodu niewybuchów bomb oraz min. Dołączymy dziś do grupy saperów, którzy rozminowują teren całej wioski.
And we're going to join the bomb squad that is demining the territory of this village.
Ten zespół jest częścią Państwowej Służby do Spraw Sytuacji Nadzwyczajnych w Czernichowie. W tej chwili próbują znaleźć linki, które zostały rozciągnięte w lesie.
So right now, guys are trying to find the tripwires that have been deployed in this forest.
Jest to bardzo niebezpieczna praca i wymaga dużego doświadczenia. Pokażę wam, jak działają takie właśnie linki.
Just to give you a clue how the tripwires working, you see, this is a signal rocket and just hidden behind the trees.
To jest rakieta sygnalizacyjna, po prostu ukryta za drzewami. Ta nie jest niebezpieczna, ale jest wiele granatów, pocisków i bomb, które przynoszą śmiertelne skutki.
This is not dangerous, but there are a lot of grenades, shells, and bombs uh, that can be deadly dangerous.
Tu z pomocą przychodzą psy. Takie przeszkolone psy do wykrywania bomb są często wykorzystywane przez siły specjalne. Saperzy z Czernichowa nie są tu wyjątkiem. Hmm, cześć kolego. To prawdopodobnie najsłynniejszy pies do wykrywania bomb w Ukrainie. Ma na imię Patron, co po ukraińsku oznacza pocisk. Dzięki swojemu potężnemu nosowi Patron znalazł ponad dwieście pięćdziesiąt ładunków wybuchowych. Ten uroczy Jack Russell Terrier stał się jednym z symboli ukraińskiego ruchu oporu i jedną z najpopularniejszych postaci medialnych w tym kraju. Jego Instagram ma ponad dwieście tysięcy obserwujących, filmiki na Twitterze tysiące wyświetleń, a w sieci można znaleźć ogromną liczbę fanartów.
The most interesting part about this dog is the fact that it's not a professionally trained dog for such kind of operation.
Najciekawszy w tym wszystkim jest fakt, że nie jest to pies profesjonalnie wyszkolony do tego rodzaju operacji.
It's actually a private dog of Michael, who's the chief of the squad.
To prywatny pies Michaiła, który jest dowódcą całego oddziału. Michajło Iliew kupił tego psa dla swojego syna i początkowo Patron miał być psem wystawowym. Z powodu braku czasu Michajło zaczął zabierać Patrona do pracy przy rozminowywaniu.
Так вийшло, що він постійно з нами їздив, ходив по боєприпасам, щось нюхав, щось шукав, щось копав. Змалку я його привчив до підривів. Тобто я його тримав, перших два-три підриви, я його притримав, потім він все зрозумів. І після того, якщо йдуть підриви, він навіть не дергається, нікуди не біжить. Він просто знаходиться рядом.
Kolejną niezaprzeczalną zaletą Patrona w porównaniu z innymi psami do wykrywania bomb jest to, że jest mały i bardzo lekki. Dzięki temu może z łatwością chodzić na swoich małych łapkach po polach minowych.
Так, вага в нього невелика, і навіть якщо він забіжить на протипіхотну міну, вона не спрацює від нього. Бо зусилля нажаття йде від п'яти кілограм, а він у нас чотири кілограми.
Naprawdę bardzo fajnie patrzy się na przyjaźń między tymi dwoma panami. Patrona poznałem poza służbą i jest on zwykłym zwierzakiem, ale gdy tylko założy mu się kamizelkę, od razu staje się psem wojskowym i pokazuje swój temperament.
I jeszcze jedno. Patron uwielbia kopać. Jest jak futrzana koparka, kopie przez cały swój wolny czas i stał się w tej pracy profesjonalistą. Można go zatrzymać tylko wtedy, gdy się go podniesie, ale kiedy położysz go z powrotem na ziemi, wraca do kopania. To niezwykle energiczny pies. Jednak ta historia opowiada nie tylko o samym patronie, ale także o saperach z Czernichowa. Mają oni teraz mnóstwo pracy na polach, wciąż leżą setki niewybuchów, takich jak ta rakieta Uragan. To pocisk kasetowy, co oznacza, że w jego wnętrzu znajduje się wiele małych bomb.
It's a cluster shell. It means that inside is a lot of small bombs.
Każde takie znalezisko musi zostać załadowane do pojazdu opancerzonego i dostarczone do magazynu. Magazyn ten jest wspaniałą kolekcją darów z tak zwanego rosyjskiego świata. Są tam tony amunicji, w tym nawet taktyczny pocisk operacyjny Toczka. Większość tej amunicji jest uszkodzona i niebezpieczna, powinna zostać zlikwidowana w konkretnym miejscu. A więc to jest dziura po poprzedniej eksplozji.
So this is the hole from the previous explosion.
A tam będzie nowa, może nawet większa.
And there, maybe even bigger.
Mychajło i Patron badają dół, w którym ma nastąpić eksplozja.
Візьміть поки мережу протягніть. Мережу протягніть.
Następnie ładują amunicję do dziury. Każda taka bomba może obrócić cię w pył, więc ten proces jest trochę przerażający. Potem wrzucają trochę trotylu, w naszym przypadku ponad kilogram. To, co tu mamy, to około dwudziestu, ponad dwadzieścia dwustu czterdziestomilimetowych pocisków śmiertelnych, artyleryjskich, pocisków Uragan, trochę min.
What we have here, it's around twenty, more than twenty, two hundred forty millimeter mortar shells, artillery shells, Uragan shells, some, some tank mines and other stuff.
W sumie waży to około trzech ton.
All in all, it weighs around three tons.
Teraz ostatnia kontrola u głównego szefa i jesteśmy gotowi.
We have been asked to go to the safe distance, so it's over there.
Poproszono nas o odejście na bezpieczną odległość. Właśnie tam. Więc mój dron znajduje się na siedemdziesięciu sześciu metrach.
My drone is at seventy-six meters high.
Byłem w odległości około sześciuset metrów od miejsca wybuchu.
Holy smokes!
Jasna cholera! To było mocne i naprawdę głośne.
That was tough <laughs> and really loud. So let's take a look at the big
Popatrzmy teraz na dużą dziurę.
Jako że zaczął się teraz sezon rolniczy, to mamy tutaj dziurę na naprawdę wielkiego ziemniaka. Tak to wygląda miesiąc od wybuchu. Jak widać, była to druga eksplozja w tym miejscu i będzie ich więcej. Codziennie saperzy z Czernichowa odnajdują i neutralizują ogromną ilość ładunków, a przed nimi jeszcze dużo pracy.
Я думаю, думаю, мінімум три роки з таким обсягом робіт.
Spędziłem z tą drużyną trzy dni i mogę powiedzieć, że ci faceci są ze stali.
I spent three days with this squad and I can tell you, these guys are made from steel. That's why Mykhailo and Patron was presented with the award by Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Dlatego też Mychajło i Patron otrzymali nagrodę z rąk prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Patron ma na swoim koncie także inne osiągnięcie.
Patron also obtained another achievement. Uh, he barked at Justin Trudeau, the Prime Minister of Canada.
Szczeknął na Justina Trudeau, premiera Kanady.
Это постоянный риск.
То есть в целом даже сегодня это был...
Nawet dzisiaj
Ну, в целом, да, тоже. Кассетные элементы, которые взведены были, как они поведут, это неизвестно. Кто-то должен выполнять эту свою работу, каждый. Если мы не выполним, никто не выполнит, будет много жертв.
I want to tell you some story.
chcę wam opowiedzieć pewną historię.
This process of uh, loading ammunition to this hole, to the pit for explosion, is called stowage on a sapper slang.
Ten proces załadunku amunicji do otworu w celu eksplozji nazywa się w innym slangu ształowaniem.
So about months ago in Kharkiv, in the same process of stowage, some of the shells, probably it was a cluster shell, accidentally exploded and caused a chain reaction.
Około miesiąca temu w Charkowie, podczas tego samego procesu ształowania, jeden z pocisków, prawdopodobnie kasetowy, przypadkowo eksplodował i spowodował reakcję łańcuchową.
So three Kharkiv sappers uh, died.
Zginęło trzech charkowskich saperów. Jak mi powiedziano, eksplozja była tak potężna, że nie znaleziono ciał.
As I've been told, this explosion was so powerful that there is no bodies left.
A ci ludzie mieli żony, rodziny, dzieci.
And those guys had families, wives, kids, and they need support right now.
Potrzebują teraz naszego wsparcia. Dlatego osobiście przekazałem darowiznę, a jeśli ty chcesz ją przekazać, link do niej umieściłem w opisie.
So I personally donated, and if you want to donate as well, I put the link in the description. Any penny counts.
Każdy grosz się liczy.
I feel sorry to end this video on such sad note, but um, I really worry about these guys.
Przykro mi, że kończę ten film w tak smutnym tonie, ale naprawdę martwię się o tych ludzi. Ich praca jest bardzo ważna dla całej Ukrainy i jest przy tym bardzo niebezpieczna.
Uh, their job is really important for Ukraine and it's really dangerous. Thank you so much for watching.
Bardzo dziękuję za oglądanie i za darowizny.
Thank you for your donations, and I see you in the next video.
Do zobaczenia w kolejnym filmie.